Cześć kochani, witamy Was na kanale Białorusini w Polsce.
Dzisiaj zamierzamy pojechać do gospodarstwa, które się nazywa Jagodowe Marzenie. Tam są takie plantacje, na których, na których będzie można zbierać jagody i poczęstować się, spróbować różnych takich rzeczy, na przykład ciasto z jagodami, prawda?
No. Mhm.
Różne napoje, bo tam jest taka strefa relaksacyjna.
Napicie.
No i oczywiście dowiedzieć się dużo różnych rzeczy o owocach. Jestem pewna, że ta wycieczka, nazwijmy to tak, będzie bardzo ciekawa, szczególnie dla dzieci, które mi się wydaje dzisiaj są po prostu przyklejone do swoich gadżetów, do swoich telefonów i mi się wydaje czasami po prostu nie wiedzą o tym, że owoce biorą się nie ze sklepu, tylko z krzaków.
To, to nie jest moje, to jest wino z, z zaprzyjaźnionego gospodarstwa z Łodzi, z Jagody Kamczackiej.
Mm. Czekaj, Izunia.
Tam jest plakat, możecie też sobie wziąć jeden.
Możesz, trochę później, nie? Iza, trochę później.
Bakterii wpadła, ja widziałem. To jest spożywcze, można zjeść, można nie jeść. To jest kwestia, jak to, jak kto chce, nie?
Jak smakuje?
Mm, Smaczno.
Super.
Eee, jak chcecie przyjechać tam do nas, coś zobaczyć, czy kogoś tu zaprosić, żeby
Hej dziewczyny, a co tu robicie?
Nic, bo ja i sobie gadam.
A teraz, kochani, zobaczcie, gdzie znajduje się gospodarstwo Jagodowe Marzenie. To tak naprawdę raj na ziemi. Więc zachęcam wszystkich do zwiedzenia tego niesamowitego miejsca.
I chce przyjechać, na przykład się tam dowiedzieć, czy o żurawinę, czy, czy o jagodę, no to jak najbardziej przyjeżdżają, nie?
Aha.
A to są nasze odmiany, które mamy.
O.
Tak, Bakczarski, Dodge, Jugana, Nimfa, Silginka i, i Vostorg. O, naj-, masz rację, najlepsza jest Nimfa, ale w ogóle nam prawie nie owocuje. Te owoce są tam po cztery na krzyż. Ale jest naprawdę słodka i słodka i, i przyjemna, nie? Najlepiej nam się sprawdza Vostorg. Ale tu mamy wykoszone właśnie rzędy Silginki i Jugany, bo one kwiaty przypominają żurawia.
Rawinka. Mhm.
Dokładnie. Z żurawina.
No, no.
No to już trzeba mieć po prostu wprawę. I tak to właśnie idzie. Przynajmniej cztery razy w roku y, pielimy.
Mhm.
Na ten jest na zawilżony taką białą namiotą, nie? Jeszcze, jeszcze.
Zunia, a wiesz, jak ta jagodka się nazywa?
Tak. E, tak.
Jagoda kamczacka. Wiesz o tym, nie?
Chciałam powiedzieć, ale zapomniałam.
Aha, chciałaś powiedzieć, no to fajnie, że wszystko znasz.
Ja nie.
No. No widać, że smakuje.
One są takie. Zawsze są okrągłe, ale teraz takie.
Super owoce, prawda? Smakuje? Pokaż język. I wszystko bardzo ekologiczne jest. <laughs>
A tu jest agrest, który jest, on nie owocuje jeszcze, bo tak, bardzo dobry jest, dokładnie. I aronia, nie?
O nie. No. O.
Mhm.
Nie tak jak w sklepie.
Nie.
No nie. <laughs> Żeby cię nie dziabnął.
No.
I jest miododajna. Jest nawet miód faceliowy.
I też produkujecie, nie?
Nie, miodu jeszcze nie produkujemy, ale mąż się przymierza do miodu.
Nie. Mhm.
Marcelka.
No i co, Marcelka, jesteśmy już po, prawda? Jak było, Marcelka, powiedz?
No super i jedliśmy tam jagody, śpiewaliśmy i było pyszne bardzo.
Aha. Bardzo pyszne. No tak, mi się wydaje, że jesteś...
A się wywróciłam.
Wybrudziłaś, to nic, to zawsze można wyprać, wiesz. Najważniejsze, Marcelka, jest to, że jeszcze je, jest, jesteś zadowolona. W prezencie dostałaś naklejki, co jeszcze? Taki poster e, z ptakami. Z tyłu tam można sobie przeczytać, e, co to są za ptaki, prawda, Marcelka?
Tak.
Bardzo mi się spodobało, że tam e, można zjeść trochę jagód z krzaków.
A to jest kto?
E, Pani Małgosia wszystko pokazuje, opowiada o tym, jak e, wygląda ten proces zbierania jagód. Właśnie byłam bardzo zaskoczona, że to jest bardzo skomplikowany proces.
Mogę coś podam?
E, no i e, była tam jeszcze taka strefa dla dzieci, to znaczy taka edukacyjna strefa, tak, prawda, Marcelka?
Tak.
Tam były takie tablice, na których było napisane, były napisane różne nazwy jagód.
To jest
No i oraz krzaki. Można było zobaczyć, jak wyglądają te krzaki oraz e, jagody. Linki do, do tych plantacji, w ogóle do stron internetowych będą umieszczone w opisie do tego filmiku. Tak. Dziękujemy serdecznie za, serdecznie za uwagę.
Bye bye.
Wszystkiego najlepszego. Pa! Dziewczynki, żegnamy się.
Pa!
Pa, pa!